Cześć kochani, dzień dobry, nazywam się Mariusz Wach, tu jest mój brat. Pamiętacie sytuację z prętem. Otóż te kolano, spójrzcie, jak się wszystko ładnie pogoiło. Nie mamy zaczerwienienia, nie mamy siniaka, opuchlizna znikła. Także no tutaj pomogły te bioelektrydy typu X trzydzieści dziewięć, jak i Acewave'y. Także no obyło się bez wizyty u lekarza, jakieś, czy tam jakieś prześwietlenia. Także widać, że naprawdę to wszystko działa. No myślę, że, że można produkty polecać dalej. A żeby nie było, to jeszcze raz pokazuję, że to jest ta sama postać, czyli mój brat Daniel. <laughs> No, także to na razie tyle. No i oby tych testów nie trzeba było więcej takich wykonywać. No i każdemu dużo zdrowia życzę. Dziękuję.